Tego samego dnia M O N i M S Z wydały komunikat, że do naruszenia przestrzeni powietrznej jednak doszło, ale nie wykryły tego radary, ponieważ białoruskie maszyny poruszały się zbyt nisko. Konsekwencją incydentu było wezwanie białoruskiej Charge d'Affaires do M S Z. Białoruś uznała oskarżenia Polski za naciągane, zauważając, że komunikaty strony polskiej zmieniały się w ciągu dnia, a oskarżenie ma uzasadnić przesunięcie na granicę polsko-białoruską większej ilości wojska i sprzętu. Generał Waldemar Skrzypczak, strzelanie to zawsze ostateczność, były dowódca wojsk lądowych, w rozmowie z Salonem dwudziestoma czterema powiedział, że w sytuacji sprzed kilku dni wojsko nie powinno oddawać strzałów w stronę śmigłowców. Tu absolutnie nie należało tego robić. Ktoś, kto głosi takie teorie, że trzeba było śmigłowce zestrzelić, nie ma najmniejszego pojęcia ani o wojskowości, ani o stosunkach międzynarodowych, ocenił generał Waldemar Skrzypczak.